Prezydent Rosji Władimir Putin powiedział w piątek, że Moskwa uzna każde zachodnie wojska rozmieszczone na Ukrainie za uzasadnione cele do zniszczenia. Deklaracja ta padła po tym, jak prezydent Francji Emmanuel Macron ogłosił w czwartek, że 26 sojuszników Kijowa z tzw. koalicji chętnych zgodziło się udzielić Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa po zakończeniu wojny. Gwarancje te miałyby obejmować rozmieszczenie wojsk na terytorium Ukrainy, a także sił powietrznych i morskich w celu obrony przed ewentualnymi atakami ze strony Moskwy. Macron podkreślił, że kluczową kwestią w realizacji tego planu jest poparcie Stanów Zjednoczonych. Prezydent Donald Trump nie skomentował jeszcze europejskiej propozycji, ale powiedział w czwartek, że planuje wkrótce przeprowadzić dalsze rozmowy z Putinem.
Многие европейские
Przemawiając podczas Wschodniego Forum Ekonomicznego we Władywostoku, prezydent Rosji oświadczył, że osiągnięcie porozumienia z Ukrainą w kluczowych kwestiach prowadzącego do zakończenia wojny jest praktycznie niemożliwe.
имеет
Dodał jednak, że w przypadku takiego porozumienia nie widzi żadnego sensu w wysyłaniu przez kraje zachodnie wojsk na Ukrainę.
Мы ни от кого не отворачиваемся.
Putin podkreślił także, że jakiekolwiek gwarancje bezpieczeństwa musiałyby być udzielone także Rosji i uwzględniać jej interesy narodowe. Rosyjski prezydent powtórzył zdecydowany sprzeciw Kremla wobec członkostwa Ukrainy w NATO, zaznaczając jednocześnie, że Moskwa nie sprzeciwia się idei przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej, co określił jako prawowity wybór Kijowa. Putin przypomniał również o swojej ofercie skierowanej do prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, by udał się do Moskwy na bezpośrednie spotkanie. Zełenski w piątek nie odniósł się bezpośrednio do tej propozycji, jednak powiedział, że Ukraina jest gotowa do jakichkolwiek rozmów.